The information I receive comes from people who actually know.
Informacje, które otrzymuję, pochodzą od osób, które faktycznie wiedzą. Nie jestem badaczem, nie oglądam.
I'm not a researcher. I don't go to, the only thing I do watch actually is the BBC and the CNN, because I want to see what the spin is.
Tak naprawdę wszystko, co oglądam, to BBC i CNN, ponieważ chcę zobaczyć, o co chodzi, chcę zrozumieć, co mówią ludziom, ponieważ muszę spróbować przeciwdziałać temu.
I want to understand what they're telling the people, because I have to try to counteract it. I know people say, don't watch mainstream media, but I need to know what they're saying.
Wiem, że ludzie mówią, nie oglądaj mediów głównego nurtu, ale ja muszę wiedzieć, o czym mówią. Więc moje informacje, Doug, pochodzą z samego serca operacji.
So my information, Doug, is coming from the heart of the operation, shall we put it like that?
Powinniśmy tak to ująć.
Okay.
Well, it's fascinating, Simon.
Cóż, to fascynujące, Simon. I oczywiście wiele osób mówi, dlaczego oglądasz CNN?
Of course, a lot of people are going, why is he watching CNN? That's the clown network.
To jest sieć klaunów, ale oczywiście spin jest powodem, dla którego wie, że to nie są
Of course, the reason why. We know it's not news.
Yeah.
wiadomości.
Yeah.
Tak, właśnie.
What about one more question about explaining something that many people have heard about, but I feel I think got a solid idea what it actually is, and that is, I was watching your program today, Q.
A co powiesz na jeszcze jedno pytanie dotyczące wyjaśnienia czegoś, o czym wiele osób słyszało, ale wydaje mi się, że bardzo niewielu ma solidne pojęcie o tym, co to właściwie jest. Właśnie oglądałem dzisiaj twój program. Q.
Can you explain before we get into the root of really what I want to talk about?
Czy możesz wyjaśnić, zanim przejdziemy do sedna tego, o czym naprawdę chcę porozmawiać dzisiejszego wieczoru?
You know, there is so much confusion about Q.
Wiesz, jest tyle w tym zamieszania. Myślę, że wiele osób myśli, że to jedna osoba, jedna osoba.
I think a lot of people think it's a person, one person. And I think that from what I gather, four people and a quantum computer.
I myślę, że to, co zebrałem, to 4 osoby i komputer kwantowy i tak naprawdę to był początek gdzieś w Scottsdale w Arizonie.
And that was the beginning of Q somewhere in Scottsdale, Arizona. Can you give us a Reader's Digest version of
Czy możesz nam dać swoją wersję Reader's Digest?
Right.
Dobrze.
It was most definitely a military operation to start with, and it was always penciled in as one of the main fightbacks to give information to the public, to let the people understand figures, numerology, calculation, and to become experts in their own field.
Musiała to być zdecydowanie operacja wojskowa na początku i zawsze była ona opisywana jako jedna z głównych walczących o udzielenie opinii publicznej informacji, aby ludzie mogli zrozumieć dane liczbowe, numerologię, kalkulację i aby stać się ekspertami w swojej dziedzinie.
And after the first few months, it was transferred across to the people, small sort of groups, and then it just mushroomed and developed.
A po pierwszych kilku miesiącach została przekazana ludziom, małej grupie, a potem po prostu rozwinęła się jak grzyby po deszczu.
And so now we can't really talk about Q as a person.
Więc teraz nie możemy tak naprawdę rozmawiać o Q jako osobie.
What we can refer to Q as core group, and then you've got the Anons from that, who don't even know who Q is, and that was meant to be, and all the Anons are doing the most incredible work, wonderful work, and posting.
Możemy nazwać Q jako grupę podstawową. Od niej odchodzą ci anoni. Oni nawet nie wiedzą, kim jest Q i tak miało być. I wszyscy ci anoni wykonują niesamowitą pracę, wspaniałą pracę, publikując.
But what Q has are spokespeople who have to manage and have to interface between the Pentagon, between the White House, and between the civilian network that exists.
Ale to, co Q ma, to ma swoich rzeczników, którzy muszą zarządzać i mieć interfejs między Pentagonem, Białym Domem i między siecią cywilną, która istnieje.
And so there are individuals who can speak, not on Q, but they can speak in relation to the authority that they have been given to speak on subjects that they have cause to be interested in.
Tak więc są osoby, które mogą mówić nie na temat Q, ale mogą mówić w odniesieniu do tematów, na które otrzymali upoważnienie do wypowiadania się na tematy, którymi mogą się interesować.
And I obviously am very privileged to sometimes get a call from that network
I wiesz, jestem oczywiście bardzo zaszczycony, że czasami otrzymuję telefon z tej sieci
You know, and that's always, that information is absolutely accurate.
I ta informacja jest absolutnie dokładna.
I don't even have to double check that.
Nie muszę nawet sprawdzać ich ponownie.
All my other information, generally, I just wait until an independent source comes.
Wszystkie inne informacje generalnie czekam, aż nadejdzie niezależne źródło, ale kiedy otrzymam coś od nich, to wiem, że to prawda Ewangelii i wierzę w to.
But when I get something from that, I know it's the gospel truth and I believe it.
Okay.
Doceniam to i dziękuję.
I mean, one specific question about Q.
Pozwolę sobie na jedno konkretne pytanie dotyczące Q.
Is President Trump involved with
Czy prezydent Trump jest związany z Q? Nie może sobie pozwolić na bezpośrednie połączenie.
Cannot afford to be directly connected. Where the connection comes from is John F.
Skąd pochodzi powiązanie? To John F.
Kennedy.
Kennedy. Stamtąd pochodzą te połączenia linii Kennedy'ego, zamordowanego wielkiego człowieka.
That's where this connection all comes from, the Kennedy line and the murder of that great man. And so some people say that President Trump is Q, some people say he's not.
Więc niektórzy ludzie mówią, że prezydent Trump jest Q, niektórzy mówią, że to nie on.
What I'm saying is that what we have now is a stand-alone,
To, co ja mówię, to co mamy teraz, to samodzielny,
organic, free-thinking element that is able to engage with people and give them the heads up what's on the
organiczny element swobodnego myślenia, który jest w stanie nawiązać kontakt z ludźmi i dać im ostrzeżenie o przyszłości.
Okay.
Okej, interesujące.
All right, Simon, let's dig into some of the information as it pertains to what's going on, not only in the United States, but the world since November 3rd.
W porządku, Simon. Zagłębmy się w niektóre informacje, które dotyczą tego, co się dzieje nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale na całym świecie od 3 listopada. Czy coś nowego?
Anything new? I think most of us have heard about the Italy, Vatican connection, Da Vinci satellites, the interference with the election, affidavit apparently today or yesterday or sometime in the recent times, the Italian government has provided this to the United States Congress.
Myślę, że większość z nas słyszała o połączeniu Włoch z Watykanem, satelity Da Vinci ingerują w wybory, oświadczenia pod przysięgą najwyraźniej dzisiaj, wczoraj lub kiedyś w ostatnim czasie, że rząd włoski przekazał je Kongresowi Stanów Zjednoczonych.
How much light can you shed on any of that news today?
Ile światła możesz dzisiaj rzucić na te wiadomości?
Is there anything new with regard to Italy, the Vatican, satellites, and voter fraud
Czy jest coś nowego w odniesieniu do Włoch, Watykanu, satelitów i oszustw wyborczych? W odniesieniu do Dominion System.
Right, there is no development on that, except I can tell you that in two locations in Vatican City, there are operations to dig ground from the surface underground.
Od zeszłego tygodnia nic się nie zmieniło, z wyjątkiem tego, ale mogę wam powiedzieć, że przekopano dwa miejsca w Watykanie. Istnieją operacje polegające na kopaniu z powierzchni pod ziemię.
Okay.
Dobrze. W porządku, Simon, konkretne pytanie dotyczące Watykanu.
All right, Simon, specific question about the Vatican. Do you know if the Pope has been arrested or
Czy wiesz, czy papież został aresztowany, czy nie?
<clears throat> No, this is one of the big questions.
Nie, to jest jedno z głównych pytań.
Yeah.
Istnieje możliwość, że papież został zlikwidowany w czerwcu ubiegłego roku.
There's a possibility that the Pope was taken out back in June of last year. A very real possibility, and they have been getting by on body doubles or even a hologram, a sort of a low-tech form of Project Bluebeam.
Bardzo realna możliwość i oszukują nas, wystawiając sobowtóra lub nawet hologram. Tak więc może to być mało zaawansowana forma projektu Bluebeam. Istnieje również możliwość, że nadal jest w pobliżu i używają hologramów tylko po to, aby umieścić go w określonych miejscach, kiedy naprawdę przebywa w innym miejscu.
There is also the possibility that he is still around and they are using holographs just to put him in certain locations when really he's in another. What I absolutely can tell you is that he is on the under arrest list.
Cóż, zdecydowanie mogę ci powiedzieć, że jest na liście do aresztowania.
And the trouble is that where do these people go?
A problem jest z tym, dokąd ci ludzie pójdą. Wiesz, ktoś taki jak papież nie może po prostu wskoczyć do łodzi i popłynąć gdzieś, ponieważ go znajdą, więc muszą to przetrzymać.
Somebody like the Pope can't just jump into a boat and go somewhere because he'll be found. They've got nowhere to go, so they've got to tough it out. They've got to try and make deals, they've got to try and survive.
Mogą próbować dogadać się, mogą próbować przetrwać.
And that's what these people are doing at the moment, trying to come to deal.
To właśnie robią ci ludzie w tej chwili. Próbują dogadać się.
Wow.
Wow, to fascynujące.
Fascinating.
Jeśli chodzi o listę aresztowań, ty przywołałeś tę listę aresztowań.
As far as the arrest list, you brought up the list, okay, so now obviously a million questions, but specifically, what can you tell us about indictments?
Dobrze, więc oczywiście mamy milion pytań, ale konkretnie co możesz nam powiedzieć o aktach oskarżenia? Mam na myśli ludzi takich jak Comey, Brennan, Strzok, Page, wszystkich graczy, o których słyszeliśmy na pewno w Stanach, a chciałbym powiedzieć także i że na świecie.
Are people like Comey and Brennan, Page and Strzok, all of the players that we've heard about in certainly the States,
Czy ktokolwiek inny, o którym możesz nam powiedzieć, a jeśli jest to długa lista, nie musisz przeglądać nazwisk, ale jeśli mamy tam wielkich graczy, kim oni są, Simon?
anyone else that you can tell us? And if there's a long list, we don't have to go through the list, but there's heavy hitters. Who are they, Simon?
Right, there's
Tak, było coś w rodzaju oryginalnie prawie 400 tysięcy aktów oskarżenia, coś takiego.
something like originally nearly 400,000 indictments, something like that. I stopped counting 2 years ago.
Dlatego przestałem liczyć 2 lata temu.
Okay.
But that's not realistic.
Ale to nie jest realistyczne, ponieważ te liczby zostały zmniejszone do tych, kogo myślą, że warto aresztować.
Those numbers have been put down to who they think is worth going for. And they gave me the exact figures 3 days ago, and I can't remember the tail end.
I podali mi dokładne liczby 3 dni temu i nie pamiętam końcówki tego, to 192 tysiące i coś takiego, więc to prawie 200 tysięcy.
It's 192,000 and so it's just under 200,000. I think what they've done is they've said 200,000 is the maximum number that we can realistically
Myślę, że zaakceptowali 200 tysięcy. To maksymalna liczba, z jaką realistycznie możemy się spodziewać, że załatwią sprawę.
Okay.
Tu mówisz o całym świecie.
This is worldwide you're talking about.
Yes,
Tak,
Yeah.
it is worldwide, although I would say the vast majority of them are in the US, mainland US, but it is worldwide.
to jest na całym świecie. Chociaż powiedziałbym, że zdecydowana większość z nich znajduje się w kontynentalnej części Stanów Zjednoczonych, ale to jest na całym świecie. Z tego powodu budują te bariery między Quebec i USA.
That's why you've had these barriers going up between Quebec and the US, <clears throat> and it's got nothing to do with COVID.
Nie mają nic wspólnego z COVID-em. Jeśli pomyślimy o Włoszech i związku z Włochami
If we think about Italy and the connection with Italy and we understand that the Vatican is a very powerful player, then we might not be surprised to learn that key household names in the United States have large banking deposits, not in Zurich, in Switzerland,
i rozumiemy, że Watykan jest bardzo potężnym graczem, wtedy może nie zdziwisz się, gdy dowiemy się, że najważniejsze nazwiska w Stanach Zjednoczonych mają duże depozyty bankowe nie w Zurychu w Szwajcarii i nie na niektórych zamorskich wyspach, ale w rzeczywistości przechowywane są we własnym banku w Watykanie.
not in some offshore island, but actually held in the Vatican's own bank.
I to jest kluczowa kwestia, że niektóre z najczęściej wymienianych nazwisk w Twoim kraju
And this is the key point, that some of the most talked about names in your country are holding
przechowują miliardy na osobistych kontach bankowych.
billions in personal bank accounts. And the big question always was, where did it come from?
A głównym pytaniem było zawsze, skąd to mają.
Well, I can tell you that all that information has been obtained.
Mogę powiedzieć, że wszystkie informacje zostały uzyskane.
So
Więc nie sądzę, żeby jakieś ważne nazwisko zostało pominięte.
I don't think that there's a household name that won't be walked out.
To takie smutne.
That's how sad it is. I think we're not going to say those.
Myślę, że tego nie powiemy.
I'm not going to say those names.
Nie wymienimy tych imion.
But those people that, whether they were politicians, whether they are politicians, or whether they're hugely successful business people, if they're on that list, someone's going to come knocking on their door.
Ale ci ludzie, którzy niezależnie od tego, czy byli politykami, czy są politykami, czy osiągnęli ogromny sukces w biznesie, jeśli są na tej liście, ktoś zapuka do ich drzwi.
And if they've got money in the Vatican Bank, they're in real trouble.
Jeśli mają pieniądze w Watykanie, są w prawdziwych kłopotach, już nigdy się nie wymkną.
They'll never get that out.
Okej, Simon, przechodząc do jednego z pytań, które otrzymujemy tutaj przez cały czas, a zwłaszcza od 6 stycznia głosowanie w Kolegium Elektorów zostało podliczone podczas wspólnej sesji Kongresu.
Okay, Simon, moving on to the question that we get here all the time, and especially January 6th, Electoral College vote was tallied in our in joint session of Congress.
I wiesz, jak to poszło?
And you know how that went. Every, I mean, to a number, every one of the listeners to this program wants to know, when are we going to see results?
Każdy, mam na myśli każdy słuchacz tego programu chce wiedzieć, kiedy zobaczymy rezultaty, kiedy te aresztowania wreszcie się zaczną.
When will these arrests begin to happen?
I myślę, i może mnie poprawisz, jeśli się mylę, myślę, że niektóre aresztowania prawdopodobnie już się wydarzyły, ale o ile wiesz, coś, co może zobaczyć opinia publiczna.
And I think, correct me if I'm wrong, I think that some of the arrests probably have already happened. But as far as can see, when are we going to see results?
Kiedy zobaczymy wyniki? To jest ważne pytanie.
It is the big question, and I think I've talked about, the public want to see tanks on the streets, they want to see the mainstream media coming down.
Myślę, że o tym mówiłem. Społeczeństwo chce widzieć czołgi na ulicach, chcą, aby główne media upadły i chcą zobaczyć namacalne, oczywiste rezultaty.
They want to see tangible, obvious results.
Nawet najbardziej nieświadoma osoba na ulicy jest zmuszona zaakceptować to, co się stało.
Even the most unaware person in the street is forced to accept what's happened. And I think that's what people want, and they're very frustrated because they don't want.
Myślę, że ludzie tego chcą i są bardzo sfrustrowani, ponieważ nie chcą tego.
There have been to date something like 700 arrests since the start of this situation.
Do tej pory doszło do około 700 aresztowań. Od początku tej sytuacji wszyscy ci są ludźmi o niskim lub średnim rankingu.
All of these are low and medium ranking people.
Na początku nie zdejmujesz najważniejszych ludzi, ponieważ ludzie o niższej randze mają miejsce, gdzie uciec, ale osoby o najwyższej randze nie mają miejsca do ucieczki.
You cannot take the top people out to start with, because the lower rankers have got places to run, but the top rankers haven't got places to run. Now, I'll answer your question as detailed as I can.
Odpowiedziałem na twoje pytanie tak szczegółowo, jak tylko mogłem.
What about the Biden family, Simon?
A co z rodziną Bidena, Simon?
Well, I promised to answer your question.
Obiecuję, że odpowiem na twoje pytanie, ok?
I promised.
Okay, go ahead.
Obiecałem ci, ok. Więc zaczynaj. Aczkolwiek jest to naprawdę ważne dla każdego, kto słucha twojego programu, jeśli jesteś dobrym facetem i wiesz, że wygrasz, nie musisz tego robić przed 19 stycznia.
Although it's really important to everyone listening to your show, if you're a good guy and you know that you're going to win, you don't have to do this until the 19th of January. You could even do it on the morning of the 20th.
Możesz to nawet zrobić rano 20.
If you, when we watched President Trump at the Alamo Square wall, does that look like a man who's beaten?
A widzisz, dziś oglądaliśmy prezydenta Trumpa przy ścianie w Alamo. Czy tak wygląda człowiek, który został pobity? Czy wygląda na człowieka, który jest po prostu gotowy się poddać?
Does that look like a man that's just ready to give in? <clears throat> No, he's incredibly confident.
Nie. Jest niesamowicie pewny siebie.
Why is he incredibly confident?
Dlaczego jest niesamowicie pewny siebie? Ponieważ druga strona popełniła najgłupsze błędy.
Because the other side have made the most stupid mistakes, <clears throat> excuse me, because he's allowed them to do.
Przepraszam, bo pozwolił im to zrobić.
I mean, I'm an ex-politician.
Jestem byłym politykiem, chyba nawet o tym nie rozmawialiśmy.
I don't even think we talked about that. I'm an ex-lawmaker.
Jestem byłym prawodawcą, w tym kraju odbyłem 3 kadencje.
I did 3 terms of office in this country. So I should be more aware of politics, but there are people who've never been lawmakers.
Jestem więc bardziej świadomy polityki, ale są ludzie, którzy nigdy nie byli prawodawcami, nie popełniliby błędu, który popełnił marszałek większości.
They wouldn't make the mistake that the majority house speaker made. I mean, she phoned up the Joint Chiefs and asked them how she could have the nuclear codes transferred to her
Zadzwoniła do szefa połączonych sztabów i zapytała, jak mogłaby dokonać transferu kodów nuklearnych do jej dyspozycji. Ponieważ uważała, że prezydent Trump jest niestabilny.
because she thought that President Trump was unstable. Well, actually, that's worth 20 years in prison, and it's also possibly worth the death penalty.
Cóż, właściwie to jest warte 20 lat więzienia. I prawdopodobnie jest to również warte kary śmierci.
Now, why in the name of the good Lord would you do that?
Otóż, dlaczego w imię dobrego Boga miałbyś to zrobić?
You either do it for two reasons.
Robisz to z dwóch powodów.
One, you're incredibly desperate, or you just don't think they're going to touch you.
Jesteś niesamowicie zdesperowany lub po prostu nie myślisz, że cię dotkną.
Those are the only two possibilities.
To tylko te dwie możliwości.
So
Więc co się stanie?
what will happen? There are two possible scenarios.
Istnieją dwa możliwe scenariusze. Jeden to prezydent Trump zostanie zainaugurowany 20 grudnia i nie będzie to w kongresie, będzie to w Białym Domu i to nie pierwszy raz, kiedy to macie.
One is that President Trump will be inaugurated on the 20th, and it won't be in Congress, it'll be in the White House, and that's not the first time you guys have had that. Yep. There's another possibility where there's no inauguration of either side on the 20th.
Inną możliwością jest brak inauguracji 20.
There is a military, quasi-military, what we call an interregnum, which will run to the first week in April, where the country is run by martial law.
Możemy mieć wojskowe, quasi-militarne, my nazywamy to bezkrólewie, które potrwa do pierwszego tygodnia kwietnia, kiedy w kraju będzie panował stan wojenny, a kiedy prawda się potwierdzi, prezydent Trump nie będzie musiał mieć kolejnych wyborów, po prostu zostanie od razu prezydentem.
And then when the truth is proved, President Trump won't have to have another election. He will just move straight into being the president. When will things happen?
Kiedy to się wydarzy?
On my website, the website's still up, everything else is taken down.
Na mojej stronie internetowej, moja strona wciąż działa, wszystko inne już usunęli, ale na mojej stronie wysłałem ci, abyś obejrzał Pompeo,
But on my website, I sent you watch Pompeo, put up your audience there. Watch Pompeo when he tweets 30 minutes, 20 minutes, 10 minutes, 5 minutes.
abyś obejrzał Pompeo, kiedy tweetuje 30 minut, 20 minut, 10 minut, 5 minut, to prawdziwy klucz do tego i tak właśnie się stało ostatniej nocy.
There's a real key to this. And last night, that's exactly what happened. Some people are arguing that it didn't.
Niektórzy argumentują, że tak się nie stało, ale tak się stało.
Well, it did. And that meant that we were all systems go.
A to oznaczało, że wszystkie systemy są gotowe. A potem widzieliśmy wideo przedstawiające ruchy wojsk w Teksasie.
And then we started getting videos of troop movements into Texas. We started getting reports of everything else.
Zaczęliśmy otrzymywać raporty o wszystkich innych.
What I can say to you is that over the next few days, action will be covert.
Mogę wam powiedzieć, że w ciągu następnych kilku dni akcja będzie ukryta, a kiedy dojdziemy do 20, akcja będzie jawna.
And then as we get towards the 20th, action will be overt.
I wtedy zobaczycie, że nadchodzi.
And then you'll see it coming. Now, I've been asked by the, when I say the administration, I don't mean the president, I mean the people around him.
Zostałem zapytany, kiedy mówię, że przez administrację, to nie oznacza prezydenta, mam na myśli ludzi wokół niego, poproszono mnie o wykorzystanie mojego wpływu, aby zachować spokój wśród ludzi.
I've been asked to use my influence to keep people calm.
Powiedzieli mi, żebym podsumował, abym wezwał, że jedną z najwspanialszych rzeczy, jakie możesz zrobić, to powiedz ludziom, żeby się trzymali, zachowali spokój, bo nadchodzi sprawiedliwość.
And they've said to me it's one of the greatest things you can do is tell people to hold on, hang on, keep calm, because justice is coming. And we can't go at the speed that the people want.
Nie możemy poruszać się z prędkością, której ludzie chcą, musimy poruszać się z prędkością, z jaką musimy jechać.
We have to go at the speed that we have to go at. Okay.
Tak, to potężna, interesująca wiadomość.
Yeah, that's powerful. Interesting news. Wow.
Wow.
What about, so I agree with you.
A co powiesz, więc zgadzam się z tobą, to znaczy patrzę na Nancy Pelosi i radykalną lewicę, nie mogę, naprawdę nie widzę niczego poza strachem.
As I look at Nancy Pelosi and the left, I can't, I really don't see anything other than fear.
Wiesz, drugi impeachment, rozmowy o 25.
The second impeachment, talk of the 25th Amendment, in my estimation, simply a way to assassinate a political career of President Trump so he can't run either this time or 2024.
poprawce, w moim zdaniem może to być po prostu sposób na zamach kariery politycznej prezydenta Trumpa, aby nie mógł już startować teraz czy w 2024.
I mean, is that the sense that you have, the fear of
Czy tak właśnie myślisz? Mam wiele współczucia dla wiceprezydenta Mike'a Pence'a,
I have <clears throat> a great deal of sympathy for the Vice President, Mike Pence, because Nancy Pelosi thinks that he's blackmailable.
ponieważ Nancy Pelosi uważa, że można go szantażować.
I actually think that he won't touch the Amendment 25th at all, and will force the two houses to start a process.
I właściwie myślę, że nie ruszyłby 25. poprawki i zmusi oba domy do rozpoczęcia procesu.
But you see, there are so many people on both sides of the house who've given up being God-fearing.
Ale widzisz, że jest tak wielu ludzi po obu stronach domu, którzy rezygnują z bycia bogobojnymi, prawdopodobnie czczą diabła, kto do Boga wie, co robią, ale zrezygnowali z połączenia z ludźmi.
They probably devil worshippers, goodness knows what they are now. But they've given up the connection to the people.
W rezultacie otrzymujesz od polityków ten bardzo dziwny ruch, który prawie zachowuje się tak, jakby oszaleli.
And so as a result of that, you're getting this very strange seesaw movement from politicians, almost acting as if they've gone crazy. And I think that well, I know for a fact that the president and those around him are watching this with interest.
I myślę, ja wiem to, że prezydent i ci, którzy go otaczają, oglądają to z zainteresowaniem, nie oglądają tego, ponieważ są przerażeni.
They're not watching it because they're frightened. I know for a fact that when President Trump goes to bed at night, he prays to God.
Wiem na pewno, kiedy prezydent Trump kładzie się wieczorem do łóżka, modli się do Boga. Nie sądzę, żeby to samo było z Nancy Pelosi czy kimkolwiek innym.
I don't believe that's the same with Nancy Pelosi or any of the others. And I
I
Nor do I.
actually think that because of that, President Trump is protected, and he knows that he can just play his cards the way he wants, and then it will all come right for him.
tak naprawdę myślę, że z tego powodu prezydent Trump jest chroniony i wie, że może po prostu grać w swoje karty tak, jak chce, a wtedy wszystko pójdzie dobrze. I to nie znaczy, że będziemy siedzieć w fotelu i nic nie będziemy robić, ale oznacza to, że nie panikujemy.
Now, it doesn't mean we all sit in an armchair and do nothing, but what it means is that we don't panic.
A kiedy oglądaliśmy prezydenta dzisiaj, nie panikował.
And when you watch the president today, he wasn't panicking.
Absolutely.
Absolutnie, absolutnie.
Absolutely. Couldn't agree more.
Nie mogę się bardziej zgodzić.
On this program many times I've said that it's obvious to me that God's divine providence is with Trump.
W tym programie wielokrotnie mówiłem, że to dla mnie oczywiste, że boska opatrzność jest Trumpem. To jedynie on, który tym razem mógł być prezydentem w tych sprawach.
It is only him who could have been president this time for these issues. I don't know any other human being that could have done it, much less put up with all of the false accusations and the treachery that has faced him.
Nie znam żadnego innego człowieka, który mógłby to zrobić. Znosząc fałszywe oskarżenia i zdradę, z jakimi się spotkał.
Will we, in your opinion, again, based on the data that you have, and I know that you said that some of much of what we will see, much of what we won't see, because it will be covert.
Czy według Twojej opinii wiesz, czy na podstawie danych, które posiadasz, i wiem, że to powiedziałeś, że część z tego, co zobaczymy, wiele z tego nie będziemy oglądać, ponieważ będzie ukryte, będzie wiele rzeczy działo się za kulisami, więc nasza cierpliwość, cnota cierpliwości będzie bardzo ważna dla nas.
There will be a lot of things that continue to go on behind the scenes. So our patience, the virtue of patience, is going to be an important one for all of us. Do you think, will martial law happen?
Czy myślisz, że kiedy stanie się stan wojenny, czy będziemy mieli trybunały wojenne w pewnym momencie?
Will there be tribunals of military courts at some point?
Tak, dla obu.
Yes, to both of those.
Okay.
W rzeczywistości stan wojenny i medialny system alarmowy są bardzo zależne od tego, co robią media głównego nurtu.
The martial law actually and the emergency broadcast service, very dependent on what the mainstream media does. And I'll give you an example.
Podam Ci przykład.
Today, during the president's address from the wall at the Alamo, Fox News cut the president halfway through the speech, cut him and moved to the DOJ.
Dzisiaj podczas przemówienia prezydenta spod ściany Alamo Fox News wyciął prezydenta w połowie przemowy. Wyciął go i przeskoczył do Departamentu Obrony.
Other Patriot sites same thing.
Inne strony patriotów nadawały prezydenta.
Now, if mainstream media is going to refuse to carry the president's message, Then the president will enact legislation to close down mainstream media and speak directly to the people.
Teraz, jeśli media głównego nurtu odmówią przekazania przesłania prezydenta, Wtedy prezydent uchwali przepisy o zamknięciu głównych mediów i przemówi bezpośrednio do ludzi.
But these are the last, you have a republic, for Lord's sake.
Ale to ostatnie, macie republikę na litość boską, macie jeden z najwspanialszych krajów na świecie.
You have one of the most wonderful countries in the world, and how awful it for the president to be pushed so much into a corner that he has to do that.
Jakie musi to być podłe dla prezydenta, że jest tak mocno przyciśnięty do ściany, że musi to zrobić.
But it's coming, because the other side are not even prepared to give ground.
Ale to nadchodzi, Doug, ponieważ druga strona nie jest nawet gotowa ustąpić miejsca.
Then the president is left with that final resort, which is to talk to the people direct.
Wtedy prezydentowi pozostaje ostatnia deska ratunku, jaką jest bezpośrednie rozmawianie z ludźmi.
And I think, yes, the answer is yes and yes.
I myślę, że tak, odpowiedź brzmi tak, tak i tak.
Okay.
Okej, bardzo dobrze. Lin Wood. Bardzo znana postać, bardzo wokalna i to wszystko.
Very famous figure, very vocal and all of this.
Wiele osób,
Many, many people, the things that he says, the things that he posts, many people say this guy's just a kook.
to co on mówi, rzeczy, które publikuje, wiele osób mówi, że ten facet jest po prostu dziwakiem, nic z tego nie może być prawdą.
None of this can be true. What can you tell us about the shocking information?
Co możesz nam powiedzieć o szokujących informacjach?
I mean, everything from pedophilia to child trafficking, human trafficking in general.
Mam na myśli wszystko od pedofilii, po handel dziećmi, handel ludźmi, ogólnie. Co możesz nam powiedzieć, abyśmy czuli się komfortowo dzięki informacjom, które nam przekazuje?
What can you tell us to make us feel comfortable with the information that he's giving us?
Nie sądzę, żebyś kiedykolwiek czuł się komfortowo z informacjami, które przekazuje Lin Wood, ponieważ Lin Wood przekazuje ci prawdę.
I don't think you can ever be comfortable with the information that Lin Wood is giving you, because Lin Wood is giving you the truth.
Okay.
And no righteous human being should ever be comfortable in the name of God with what we've seen.
No, żadna sprawiedliwa istota ludzka nie powinna kiedykolwiek czuć się komfortowo w imię Boga z tym, co widzieliśmy.
So what I can say to you is Lin Wood is 100% accurate.
Więc co mogę powiedzieć ci, Lin Wood jest w 100% dokładny.
God bless him.
Boże, błogosław go.
The difficulty with Lin Wood is that he gets so passionate that
Problem z Lin Wood jest to, że jest tak bardzo emocjonalny.
Yes.
it's not
I to nie jest to, co być może potrzebujemy w tym momencie.
perhaps what we need at the moment. The crowd is already ready to go.
Tłum jest już gotowy do wyjścia. Nie potrzebujemy więcej tego języka.
We don't need any more of that.
Lin Wood powiedział prawdę, ponieważ Lin Wood nienawidzi pedofilii.
Lin Wood has spoken the truth because Lin Wood hates pedophilia. He hates the satanic side.
Nienawidzi satanistów.
He understands and he knows it.
Rozumie i wie o tym. I to jest dla niego strasznie frustrujące, ponieważ chce być otwarty i mówić światu, ale wie, że to nie jest odpowiedni moment.
And it's terribly frustrating for him because he wants to be open and tell the world, but he knows that it's not the right time. So Lin Wood is a good guy, right on.
Więc Lin Wood to dobry facet. Tak jest.
Sidney Powell, you ought to understand that she's a military lawyer.
Sidney Powell, musicie zrozumieć, że jest prawnikiem wojskowym. Powodem, dla którego została odsunięta w tej chwili, jest trzymana w rezerwie.
The reason that she is dropped out at the moment is she's being held in reserve. So when there are court-martials, she can actually officiate because she's not a civilian, she's a military person.
Gdy zaczną się sądy wojskowe, może urzędować, ponieważ nie jest cywilem, jest wojskowym. Do tego została sprowadzona.
That's why she was brought in. Court-martials, so Sidney Powell will be taking the lead.
Sidney Powell obejmie prowadzenie w sądach wojskowych, dlatego w tej chwili trochę przycichła.
That's why she's quietly out at the moment.
Excellent. Okay.